5 najlepszych suplementów i odżywek dla sportowców i nie tylko. Po pierwsze, kreatyna, jeden z najlepiej i najdłużej przebadanych suplementów. Skutecznie zwiększa siłę, moc, wydolność w krótkich, intensywnych wysiłkach i wspomaga przyrost masy mięśniowej. Co bardzo ważne, nie ma praktycznie efektów ubocznych i nie niszczy nerek. Białko, kluczowy makroskładnik, niezbędne do odbudowy, regeneracji i wzrostu mięśni po wysiłku. Istnieją preparaty odzwierzęce i roślinne. Ja polecam izolat białka serwatkowego. Węglowodany, kluczowe dla dostarczania energii przed, w trakcie i po wysiłku oraz do uzupełnienia zapasów glikogenu w mięśniach. Można je dostarczać w formie napojów, żeli, w trakcie i po treningu. Polecam Vitargo, a jego tańszym zamiennikiem będzie Carbo. Glutamina, aminokwas popularny wśród sportowców ze względu na potencjalne wsparcie regeneracji mięśni, funkcji odpornościowych i zdrowia jelit, które bywają obciążone intensywnym wysiłkiem. To jest świetny suplement dla każdej osoby. BCAA lub EAA, aminokwasy rozgałęzione lub wszystkie aminokwasy egzogenne, odgrywają rolę w procesie syntezy i regeneracji białek mięśniowych. A Ty jaką suplementację stosujesz? A może masz temat, który powinienem rozgryźć następnym razem? Daj znać w komentarzu.